Stała na peronie, gdy zobaczyła siebie. Nie odbicie w lustrze, nie cień, lecz żywą kobietę, taką samą jak ona. Ten sam sposób trzymania ramion, ten sam gest, gdy poprawia szalik, nawet lekki przechył głowy, gdy słucha stukotu kół. Serce Marii zabiło mocno, jak wtedy, gdy była młoda i jeszcze wierzyła w cuda. Przyjrzała się uważniej. Kobieta stała naprzeciw, obok ławki, trzymając małą walizkę. I było w niej coś znajomego do bólu. Niebo zasnuło się szarym mgielnym woalem. Pociąg się spóźniał. Ludzie przestępowali z nogi na nogę, chowali się pod parasolami. A Maria nie mogła oderwać wzroku. Nieznajoma podniosła oczy i wtedy ogarnął ją strach. Bo w tym spojrzeniu zobaczyła siebie. To samo zmęczone światło, to samo czekanie, to samo nieme pytanie. Czy ty to ja? Zrobiła krok naprzód, potem drugi. W tej chwili głośnik nad głową zagrzmiał. Pociąg nadjeżdża. Tłum ruszył, zasłaniając wszystko przed oczami. Kiedy wagony przejechały, na ławce już nikogo nie było. Został tylko szary wełniany szalik. Maria podniosła go. Materiał był ciepły, pachniał lawendą i deszczem. W kieszeni pożółkła fotografia dwóch dziewczynek. Stały obok siebie, trzymając się za ręce. Obie miały te same oczy, ten sam uśmiech. Na odwrocie nierówny dziecięcy podpis. Na zawsze razem. Maria usiadła na ławce. Palce drżały, gdy dotykała zdjęcia. Nie pamiętała takiej fotografii. I nigdy nie miała siostry. Przynajmniej tak mówiła matka. Może to przypadek. Pomyślała. Ale serce nie wierzyło. Pociąg ruszył, zagłuszając myśli. Koła wybijały rytm, który brzmiał znajomo. Jakby już kiedyś go słyszała, dawno temu, w dzieciństwie, gdy za oknem migały światła, a matka szeptała: cicho, córeczko, śpij. Przytuliła szalik do piersi i poczuła, jak coś starego, zapomnianego budzi się w niej. Wspomnienie pachniało dymem i mlekiem, a w tle brzmiała kołysanka, głos podobny do jej własnego, lecz inny. Podszedł konduktor. Przepraszam, proszę pani, pociąg odjeżdża. Wsiada pani. Maria skinęła głową, wciąż trzymając zdjęcie. W wagonie jej oczy śledziły własne odbicie w szybie, lecz każdy odblask wydawał się inną twarzą, znajomą, obcą, jak bliźniaczką. Podróż do domu była długa. Za oknem przesuwały się wioski, pola, a w jej głowie brzmiało jedno pytanie: kim ona jest? Noc zapadła szybko. Światła stacji migały jak maleńkie wspomnienia, których nie da się złapać. W domu Maria otworzyła drzwi starego mieszkania. Cisza przywitała ją jak zawsze. Na stole czarna chusta, którą nosiła na pogrzeb matki. Obok niedopita filiżanka herbaty.
Położyła fotografię na stole i zapaliła lampkę. Cień dwóch twarzy ze zdjęcia padł na ścianę jak dwa złączone sylwetki. Nagle coś cicho wypadło z koperty, którą matka zostawiła jej przed śmiercią, ale której Maria nigdy nie otworzyła. Cienki skrawek papieru z jednym zdaniem. Jeśli kiedyś ją zobaczysz, wybacz mi. Kropka. Maria usiadła. Świat, który dotąd wydawał się spokojny i zrozumiały, pękł. Patrzyła na zdjęcie, na karteczkę, na swoje odbicie w oknie. I po raz pierwszy od wielu lat poczuła, że jej życie nie należy tylko do niej. Wiatr zdmuchnął płomień lampy i przez chwilę w ciemności wydało jej się, że ktoś stoi obok. Ten sam zapach lawendy. To samo spojrzenie. Nie odwróciła się. Tylko wyszeptała. Jeśli naprawdę istniejesz, znajdę cię. Gdzieś w oddali, pod nocnym niebem, znów rozległ się dźwięk kół pociągu. I ten dźwięk już nie straszył. On wzywał. Noc po spotkaniu na dworcu była bezsenna. Maria siedziała przy oknie, słuchała, jak wiatr porusza stare zasłony, i nie potrafiła zmusić się, by wyrzucić tę kopertę. Wygładziła ją delikatnie, jakby dotykała twarzy matki, i poczuła, jak serce ściska się z bólu. Na odwrocie, nierówny, znajomy do łez charakter pisma. Dla mojej córki. Nie otwierać, dopóki nie przyjdzie czas. I kiedy, mamo, ten czas ma nadejść? Wyszeptała w ciszy. Słowa zawisły w powietrzu, jak modlitwa. Ręce same rozerwały brzeg koperty. W środku kolejna kartka, pożółkła, lekko wyblakła. Na niej dwa imiona. Jedno, jej własne. Drugie, Larysa. Obok ta sama data urodzenia. Świat jakby się zatrzymał. Czytała kilka razy, nie wierząc własnym oczom. Larysa. Siostra. Bliźniaczka. W głowie kłębiły się wspomnienia, zapachy, dźwięki, urywki zdań. Nie płacz, córeczko, ona tylko śpi. Głos, który kiedyś wydawał się obcy, nagle nabrał znaczenia. Maria wstała, podeszła do szafy. Z wysłużonego pudła wyjęła album matki, strony paczniały kurzem i lawendą. Na zdjęciach uśmiechy, dziecięce dłonie, lecz nigdzie nie było tej drugiej dziewczynki. Jakby matka starła ją z pamięci. Rano Maria poszła do miejskiego archiwum w Krakowie. Młoda urzędniczka długo coś sprawdzała w komputerze, po czym spojrzała zaskoczona. Tak, rzeczywiście, w akcie urodzenia widnieją dwie dziewczynki, powiedziała cicho. Ale później w dokumentach została tylko jedna. Drugie imię skreślono. Maria poczuła, jak ziemia usuwa się spod nóg. Dlaczego? Tylko to zdołała wyszeptać. Urzędniczka wzruszyła ramionami. W tamtych czasach bywało różnie. Bieda, choroby, sieroty.
Dzieci rozdzielano, żeby uratować choć jedno. Maria wyszła na ulicę. Śnieg padał gęsto, jak zapomniane wspomnienia. Stała, trzymając w dłoniach dokument z pieczęcią, jak wyrok. Przy kawiarni na rogu zauważyła starszą kobietę, która wpatrywała się w nią z dziwnym zainteresowaniem. Pani jest do kogoś podobna, wyszeptała, gdy Maria podeszła bliżej. Do dziewczyny, która mieszkała tu w latach 50. Piękna, cicha, miała takie same oczy jak pani. Jak się nazywała? Zapytała Maria. Larysa Nowak, odpowiedziała kobieta z namysłem, jakby wypowiadała zaklęcie. Tak, Larysa. Maria pobiegła na przystanek, przyciskając kopertę do piersi. Serce biło jej szybko, jak u dziecka, które właśnie poznało prawdę o bajce. Teraz już wiedziała, dokąd jechać. W tamtym miasteczku, wśród starych uliczek i zapomnianych kamienic, kiedyś mieszkała jej siostra. W domu, przed wyjazdem, spojrzała jeszcze raz na zdjęcie znalezione w szaliku. Dwie dziewczynki trzymają się za ręce. Wysoka trawa, słońce w oczach. W tle dom z ozdobnym oknem. Pamiętała go. Nie wiedziała skąd, ale pamiętała. W nocy spakowała mały plecak. Dokumenty, zdjęcie, szalik, list. Zanim wyszła, zadzwonił telefon, numer nieznany. Głos w słuchawce był cichy, słaby, ale znajomy. Czy to pani Maja? Czekałam na panią. Nazywam się Larysa. Maria zamarła. Gdzie pani jest? W szpitalu. Wiedziałam, że mnie pani znajdzie. Mama mówiła, że pani odkryje prawdę. Połączenie nagle się urwało. Na ekranie pozostał tylko numer bez podpisu. Maria stała pośrodku pokoju, w ciemności, z telefonem w dłoni i jednym uczuciem. Jej życie już nie należy do przeszłości. Ono dopiero się zaczyna. Wiatr pędził drobny śnieg w poprzek drogi, jakby sam próbował ją zatrzymać. Maria siedziała w autobusie, ściskając szalik i zdjęcie, które już zdążyły nabrać ciepła jej dłoni. Za oknem rozlewała się biała cisza. Nikt w autobusie nie mówił, tylko kierowca co jakiś czas przecierał zaparowaną szybę. Telefon milczał. Nie wiedziała, czy to był sen, czy prawdziwy telefon. Ale w sercu tliła się pewność, ta kobieta istnieje. Na przystanku przy starej klinice wysiadła. Budynek z czasów PRL-u stał jak pomnik zapomnianych historii. Cisza tu miała wagę. W rejestracji pielęgniarka długo przeglądała papiery. Larysa Nowak. Tak, leży na naszym oddziale. Ale prawie nie mówi. Prosiła, by jej nie niepokoić, chyba że ktoś z rodziny. Maria skinęła głową. Jestem rodziną.
Korytarz pachniał lekami, starymi ścianami i wspomnieniami. Kroki odbijały się echem, jakby szeptały, możesz się jeszcze wycofać. Nie wycofała się. Drzwi sali były uchylone. Na łóżku leżała kobieta, drobna, blada, z włosami koloru srebra. Maria zrobiła krok do przodu i świat się zatrzymał. Ta sama twarz. Te same zmarszczki przy oczach. Nawet blizna nad brwią, którą miała od dzieciństwa, gdy spadła z drzewa. Larysa! Wyszeptała cicho. Kobieta powoli odwróciła głowę. W jej oczach zalśniły łzy. Przyszłaś. Głos brzmiał jak echo z innego życia. Maria usiadła na krześle, nie wiedząc, czy śmiać się, czy płakać. Jesteśmy naprawdę bliźniaczkami. Tak, skinęła Larysa. Mama musiała mnie oddać. Mówiła, że jesteś słabsza, że nie przeżyjesz bez niej. Wybrała ciebie. W jej głosie nie było żalu, tylko zmęczenie. Milczały. Za oknem padał śnieg, jak biały popiół. Maria patrzyła na siostrę i czuła dziwną mieszaninę emocji. Radość, winę, ulgę. Szukałam cię, szepnęła Larysa. Ale kiedy dowiedziałam się, że mama żyje, nie miałam odwagi przyjść. Myślałam, że mnie nie wybaczy. Zostawiła list, odpowiedziała Maria. Jedno zdanie. Wybacz mi. Kropka. Larysa zamknęła oczy. Po jej policzkach spłynęły dwie łzy, niemal równocześnie z tymi, które pojawiły się na twarzy Marii. Milczenie zamieniło się w modlitwę. Zdawało się, że wszystko się skończyło, tajemnica odkryta, dusza spokojna. Maria została przy siostrze do wieczora. Karmiła ją łyżką, poprawiała koc, słuchała urywków historii o dzieciństwie w obcej rodzinie, o bogactwie bez miłości, o samotności pośród ludzi. Miałam wszystko, szeptała Larysa, ale nie miałam ciebie. Gdy na zewnątrz zapadł zmrok, lekarz poprosił Marię do korytarza. Jest pani krewną. Jej serce jest bardzo słabe. I jest jeszcze jedna rzecz. Wyjął małe pudełko przewiązane błękitną wstążką. Prosiła, by przekazać je pani, jeśli kiedyś pani przyjdzie. Ale wygląda na to, że już zostało odebrane. Jak to odebrane? Nie wiem. W dzienniku mamy wpis. Przekazano nieznanej kobiecie. Maria poczuła, jak lodowaty chłód przechodzi jej przez ciało. Kiedy to się stało? 2 dni temu. Wróciła do sali, Larysa spała. Jej oddech był ledwie słyszalny, a dłoń zimna. Maria pochyliła się, dotknęła czołem jej dłoni. Znajdę to pudełko, słyszysz? Wyszeptała. Wszystko odzyskam. Larysa nie odpowiedziała. Tylko delikatny uśmiech przemknął po jej ustach. I w tej chwili wydawało się, że obie oddychają tym samym powietrzem.
Wreszcie spokój. Tak się wydawało. Ale następnego ranka zadzwonił telefon ze szpitala. Pani Mario, szukamy pani siostry. Zniknęła tej nocy. Wracała do domu nocnym pociągiem, lecz sen nie nadchodził. Siedziała przy oknie, wpatrzona w ciemność, i w myślach powtarzała jedno imię – Larysa. Jej siostra zniknęła. Razem z nią to tajemnicze pudełko. Cisza w wagonie wydawała się żywa. W każdym szeleście Maria słyszała niewypowiedziane pytanie. Dlaczego? Kiedy dotarła do Krakowa, dzień dopiero się budził. Ulice były mokre po nocnym deszczu, niebo ciężkie, szare jak zmęczone oczy. Otworzyła drzwi starego domu, który pozostał po matce. W środku unosił się zapach kurzu, wosku i wspomnień. Stała w progu i wiedziała, jeśli istnieje prawda, to tutaj. Na strychu, między pudłami i starymi rzeczami, znalazła skrzynkę przewiązaną błękitną wstążką. Serce zamarło. Ta sama wstążka, którą opisywał lekarz. Uklękła, rozwiązała supeł. W środku listy, zdjęcia, mała dziecięca zabawka z przyszytymi łatkami. A na wierzchu pismo matki. Jeśli to czytasz, znaczy, że nie potrafiłam powiedzieć tego na głos. Miałam dwie córki. Wojnę przeżyłam, ale głodu nie. Nie miałam wyboru. Bogaty mężczyzna z Warszawy obiecał, że uratuje jedno dziecko, jeśli mu je oddam. Oddałam Larysę. Wybrałam ciebie, wierząc, że kiedyś odnajdę drugą. Ale lata minęły. I milczałam. Litery rozmazywały się przed oczami. Maria siedziała, trzymając ten list, i po raz pierwszy nie czuła gniewu, tylko ból za obie. Obok leżała druga koperta. Na niej napis: dla Larisy, od matki. Otworzyła ją. W środku fotografia dwóch dziewczynek. Ta sama, którą znalazła w szaliku. Pod nią krótki dopisek: kocham was obie, ktokolwiek to przeczyta. Maria zrozumiała, Larysa tu była. Znalazła pudełko i musiała wrócić przed swoim zniknięciem. Na dnie leżał jeszcze jeden przedmiot, małe lusterko w srebrnej oprawie. Szkło było lekko pęknięte. Gdy uniosła je do twarzy, przez chwilę zobaczyła w nim dwa odbicia. Łzy popłynęły same. Usiadła na podłodze, dotknęła palcami szkła i wyszeptała. Laryso, byłaś tu. Wiem to. Podmuch wiatru poruszył firanką, a promień słońca przesunął się po starym kredensie. Między książkami coś błysnęło. Mały dyktafon. Nacisnęła przycisk i usłyszała ten głos. Mario, jeśli to słuchasz, znaczy, że nie mogłam zostać. Nie uciekam. Chcę tylko dokończyć historię, którą zaczęła mama. Dała nam życie, ale nie nauczyła nas żyć razem.
Chcę przywrócić jej spokój. Na starym cmentarzu, pod orzechem, leży nasza kołysanka. Przyjdź tam. Będę czekać. Głos ucichł. Serce Marii biło tak głośno, że zdawało się, iż słyszy je cały dom. Wstała, wzięła szalik, listy i lusterko i wyszła na zewnątrz. Niebo się przejaśniło. Powietrze pachniało ziemią po deszczu. Ruszyła ścieżką, którą pamiętały jej dziecięce stopy, drogą na stary cmentarz. Krok po kroku, obok starych drzew, między zapomnianymi grobami. I wtedy ją zobaczyła. Larysa stała przy krzyżu, w tym samym płaszczu, co wtedy na dworcu. Wiatr bawił się jej włosami, a w dłoniach trzymała pudełko. Maria zastygła. Ich spojrzenia spotkały się. I w tej chwili nie było już przeszłości ani teraźniejszości, tylko dwie dusze, które wreszcie się odnalazły. Słowa nie zdążyły się narodzić. Larysa tylko się uśmiechnęła, położyła pudełko pod drzewem i cicho powiedziała. Teraz ono należy do ciebie. Zrobiła kilka kroków i zniknęła za zakrętem, jakby rozpłynęła się w świetle. Maria stała, nieruchoma, aż niebo pociemniało. Pudełko leżało u jej stóp. Otworzyła je jeszcze raz. W środku pozostało tylko lusterko. Pęknięcie zniknęło, a w odbiciu dwa uśmiechnięte oblicza. Wieczór spadł na Kraków ciężko, jak wspomnienie. Anna siedziała w pokoju hotelowym i długo nie potrafiła otworzyć koperty. Na niej znajomy charakter pisma. Drżący, starczy, a jednak rozpoznawalny aż do bólu. Dla mojej córki, kiedy nadejdzie czas. Wzięła głęboki oddech i rozerwała brzeg. Papier zaszeleścił jak skrzydło ptaka, a wraz z nim powrócił zapach starego domu, jabłek i wosku. Anno, jeśli to czytasz, znaczy, że mnie już nie ma. A więc dotarłaś tam, dokąd ja bałam się cię zaprowadzić. Przez całe życie nosiłam jedno serce, cudze, a jednocześnie własne. Czytała powoli, połykając każde słowo, jakby każde paliło ją od środka. Urodziłaś się słaba. Lekarze mówili, nie przeżyje nocy. Straciłam cię. Tej samej nocy przywieźli inne dziecko, poparzone, duszące się, sierotę. Jej matka zginęła, osłaniając ją własnym ciałem. Spojrzałam na nią i zobaczyłam ciebie. I wtedy zrobiłam coś, do czego nie miałam prawa. Dałam jej twoje imię. I żyłam dalej, jakby nic się nie stało.
Anna poczuła, jak ziemia usuwa się spod nóg. Całe jej życie, całe dzieciństwo, każdy wspomniany gest. Wszystko nagle wydawało się nie jej. Ale list nie kończył się tam. A potem wydarzył się cud. Tydzień później lekarz przyniósł zawiniątko. Żyje, powiedział. Dziecko przeżyło. Kropka. Ale nie było miejsca dla dwóch, ani w dokumentach, ani w życiu. Wybrałam milczenie. Jedną wychowałam jak własną, drugą oddałam światu, który miał być lepszy. Nie wiedziałam, kogo Bóg zostawił przy mnie, ciebie czy ją. Teraz wiem, obie. Dłoń z listem opadła bezwładnie. Anna patrzyła w okno, gdzie migotały światła miasta. Łzy spływały cicho, bez dźwięku. Nie mogła znienawidzić tej kobiety. Teraz wiedziała, to nie był grzech, lecz ofiara. Jeśli kiedyś się spotkacie, nie szukajcie winnych. Marzyłam, żebyście obie żyły. Bo serce matki się nie dzieli, ono rozrywa się na pół. I każda z was nosi jego połowę. Wybacz mi. I podziękuj Bogu, że pozwolił mi kochać dwa razy. Czytała te słowa w kółko, aż atrament rozmył się od łez. Następnego ranka przyjechały z Marianną do starego domu na wsi pod Lublinem. Dom przywitał je ciszą, ale nie chłodem. W powietrzu unosił się zapach jabłek leżących na parapecie, jakby czekały. Tutaj wszystko się zaczęło, powiedziała Marianna, dotykając ściany. I może tutaj powinno się skończyć. Nie, odpowiedziała Anna spokojnie. Tutaj wszystko zaczyna się na nowo. Usiadły przy oknie. Anna położyła list na stole, obok dwa medaliony, które teraz złączyły się w jedno. Słońce przebiło się przez firankę, malując na podłodze ciepłe plamy światła. Wiesz, powiedziała Anna cicho, zawsze myślałam, że ten dom jest martwy. A teraz czuję, że oddycha. Bo przechował jej serce, szepnęła Marianna. Anna uśmiechnęła się przez łzy. I nasze też. Wyszły razem na podwórze. Pośrodku ogrodu była stara dziura po jabłoni. Anna wzięła łopatę. Trzeba posadzić nową, żeby pamięć nie skończyła się na kamieniu. Sadzenie odbywało się w ciszy. Marianna wsypywała ziemię. Anna podlewała wodą z glinianego dzbanka. Kiedy skończyły, stanęły obok siebie, jak dwie siostry, które wreszcie przestało dzielić milczenie. Wieczorem, gdy słońce zaszło za wzgórze, Anna została sama. Podeszła do komody. Włożyła do środka list, medalion i fotografię dwóch dziewczynek. Zamknęła szufladę. Przez chwilę miała wrażenie, że dom westchnął z ulgą. Wyszła na ganek i spojrzała na młodą jabłoń. Liście szeleściły na wietrze, a jej się zdawało, że ktoś cicho szepcze. Znalazłaś mnie. Kropka. Uśmiechnęła się.
Po raz pierwszy od wielu lat w sercu miała nie pustkę, lecz ciepło. Zrozumiała, dom nie był przekleństwem. Był schronieniem miłości, którą trzeba było obudzić. Kiedy pierwszy promień księżyca dotknął okna, wyszeptała. Mamo, dziękuję. Będę strzec twojego serca dalej. Dom milczał, ale ta cisza była żywa. Bo prawdziwe historie nigdy się nie kończą, tylko przechodzą dalej, do tych, którzy potrafią je usłyszeć. I kiedy dwie połówki serca wreszcie się spotkały, świat przestał być ciemny. Bo nawet śmierć nie potrafi zniszczyć tego, co zostało zapisane miłością.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.